Cześć, jestem Sascha Breuer, międzynarodowy stylista Wella.
Sascha Breuer, Wella International Stylist.
Dziś pokażemy Ci, jak stworzyć pełne objętości piękne, wysokie upięcie.
Today I'm here with Yara, and we will show you how to create a beautiful voluminous upstyle.
Do tego uczesania potrzebujesz grzebienia, grzebienia o szerokich zębach, gumek, kilku szpilek, suszarki, szczotki do włosów oraz lakieru Wellaflex Volume i pianki Wellaflex 2-day Volume dla dwudniowej objętości.
For this look, you will need a tail comb, wide tooth comb, elastics, a few pins and grips, hairdryer, hairbrush, Wellaflex Volume Mousse and Volume Hairspray. Start by applying 1/4 size amount of Wellaflex Volume Mousse to towel dry hair and distribute evenly by using a wide tooth comb.
Zacznij od nałożenia pianki Wellaflex 2-day Volume na osuszone ręcznikiem włosy i rozprowadź ją przy pomocy grzebienia o szerokich zębach.
This is the perfect starter product and will give your hairstyle the foundation, hold and volume you want.
To świetny produkt bazowy, który pomoże utrwalić fryzurę i nada jej objętości.
Then blow dry the hair into shape by using a flat brush.
Następnie wysusz włosy, nadając im kształt przy pomocy płaskiej szczotki. Susz włosy, kierując podmuch do tyłu i do góry, delikatnie unosząc włosy u nasady, aby nadać im objętości.
Dry the hair backwards and upwards and gently lift the roots away from the scalp to boost volume.
Kiedy włosy będą całkowicie suche, podtapiruj je u nasady dookoła czubka głowy i z tyłu.
Once the hair is completely dry, become the roots around the crown area and the back of your head. Now gather all the back-combed hair in a ponytail.
Zbierz wszystkie natapirowane włosy w kucyk. Zwiąż go jedną gumką w połowie długości i drugą tuż przy końcach.
Secure it with one elastic at the mid-length and another elastic at the ends of the ponytail. Roll the end of the ponytail inwards towards the crown area and secure it by using a few bobby pins.
Zwiń koniec kucyka do środka w kierunku czubka głowy i zepnij kilkoma szpilkami.
Roll and fold the looser sides and the bottom of the ponytail inwards and secure it with a few pins.
Zwiń i złóż luźniejsze boki oraz podstawę kucyka do środka i zepnij szpilkami.
This will finish off the signature shape of this stylish look.
To nada fryzurze charakterystyczny kształt.
Once you have the shape, mist your hair with Wellaflex Volume Hairspray.
Kiedy już osiągniesz upragniony kształt, spryskaj włosy lakierem Wellaflex Volume.
And now you're ready to go out.
Teraz jesteś gotowa do wyjścia. Profesjonaliści Wella podkreślają, że pełne objętości fryzury są naprawdę modne w tym sezonie.
Professionals highlighted that voluminous styles are really big this season.
W zależności od tego, jak elegancko lub jak nonszalancko wykończysz to kultowe uczesanie, będzie ono pasowało na czerwony dywan, eleganckie przyjęcie lub po prostu wieczorną imprezę.
Depending on how elegant or loose you choose this iconic hairstyle, it is suitable for a red carpet event, elegant party, or just a fun night out. For more hairstyle inspiration, follow us on Wella Academy channel.
Odwiedź Wella Academy, aby znaleźć więcej inspiracji dotyczących włosów.